W trakcie drugiej edycji Targów Wózków Używanych STILL klienci mieli możliwość na żywo zapoznania się między innymi z procesem odnawiania wózków. Do dyspozycji klientów było ponad sto sztuk wózków różnego typu, różnych rodzajów, w tym także wózki nowe z bateriami litowo-jonowymi. Na stoiskach partnerów można było między innymi zapoznać się z nowościami z zakresu prostowników, finansowania czy osprzętu na widły, na wózki widłowe.
Odnowione, używane wózki widłowe Stilla serwisujemy w taki sam sposób jak wózek nowy. Technik, jadąc do wózka, naprawia go w taki sam sposób, jakby naprawiał wózek nowy, który jest na gwarancji. Nie ma to znaczenia. Czyli klient uzyskuje taką samą jakość obsługi i gwarancyjnej, i pogwarancyjnej.
Targi Wózków Używanych STILL są jedyną tego typu imprezą w Polsce. Duże zainteresowanie wydarzeniem, a także konkretne pytania, które padały ze strony uczestników zarówno w kierunku naszych doradców, jak i w kierunku naszych partnerów, których w tym roku było dziewięciu, pokazują, że istnieje realne zapotrzebowanie na kompleksową obsługę, począwszy od dostarczenia wysokiej klasy wózków widłowych przez osprzęt, aż po finansowanie.
Używane wózki Still. Nowe w przystępnej cenie. Niemiecka jakość za rozsądną cenę. Wiele sloganów jest, które moglibyśmy użyć do, do określenia tego, ale prawda jest taka, że zaspokajamy potrzeby klientów.